Dawid Słubiński E.
O kurde.
E. Pracownik może odwołać się do sądu.
Pracy.
Do jakiego sądu?
Pracownik może odwołać się do sądu.
Pracy.
Jakiego sądu?
Pracy.
Sądu pracy.
Jakiego sądu może się odwołać? Może się odwołać do sądu.
Jak będziecie mieli hiszpański, to musicie tak pani odpowiadać.
Dzień dobry.
Coś
Kazik, jaki masz awatar?
Po prostu odpowiedź na pani się o coś pyta i nagle jest muchas gracias afición, esto para vosotros.
Sny Rodiona Raskolnikowa.
Sny Rodiona?
Rodiona. Raskolnikowa.
I tak, my wiemy, że...
Jest tylko parzysta plus parzysta plus nieparzysta i nieparzysta plus nieparzysta plus nieparzysta.
Coś je?
A ty śniadanie jesz?
Kurwa.
Nie, obiad.
Nie.
Nie? No dobra.
Nie, bo ona go jeszcze nie pytała, więc on nie musiał się odzywać.
Nieparzysta, nieparzysta, nieparzysta.
No w sumie nie wiem, po co on się odzywał z pełną buzią.
Żeby się pochwalić, że stać go na jedzenie.
No dobra. Wybieramy.
Tak. Prezentę.
Prezentę.
Szymon.
Ładnie, Rafał. Nie popisuj się. Znowu się chwalisz.
Prezentę.
Dobra.
Jezus Maria, jaka popisuwa. My na niemieckim mówimy ich bin da.
Ja mówię jestem.
Turowski Kazimierz.
Midzie są, raczej mida, raczej mida. Jakie prezenty, raczej mida, nie prezenty.
Sorry, no idę już. Raszuję mi.
Ty, on ma jakiegoś pająka wytatuowanego.
Dobrze, ja sobie jeszcze sprawdzę, jak wejdę na inny komputer tę listę uczestników.
Zrobił.
Także dajcie mi jakieś 10-15 minut, bo muszę się
A luferek to pies czy kot?
Ja pierdolę, no.
Ja pierdolę.
Żółw.
Nie no kurwa no.
Jezu, jak to jest jechać goferka?
Nie bijcie no.
Jezu, goferku, i wiem, że on cię uraził, dobrze tego nie słyszałeś, mam słuchawki. To jest myszka, goferku.
<laughs> Tak to by słyszał. To jest jakaś strona mnie wywaliła na inną, na stronę lotu.
Lot. Leć.
<laughs> Zajebiste hasło reklamowe. Lot. Leć.
Leć. Leć i nie wracaj. Moim zdaniem powinno być ten młodzieżowe słowo roku na maturze i ten i jakieś pracę do takiego tekstu o młodzieżowym słowie roku.
Tylko lot mnie.
A, no coś się odciszyło.
Okej. Odciszyło się?
Się odciszyło.
Nie, uważam, tylko po prostu mój brat wszedł i się pytał o jakieś głupoty.
Yo.
Yo.
Dawid Awczy. Mama wbija do pokoju. Jest lipa.
Ale ładne zdania pojedyncze. Dawid Awczy. Mama wbija do pokoju. Jest lipa.
Jeśli twoje lekcje zdalne wyglądają tak, nigdy nie wiesz, co się dzieje, tak czy siak. Wszystkie kartkówki przełożone, a sprawdziany niezaliczone, ale i tak jakoś razem trzymamy się. Rafał właśnie zaczął matmę, mimo że pierwsza jest fizyka i on o tym wie. Dawid na pipi nie odpowiada, Tymek o szóstkach cały czas gada, ale my nadal wiemy, że każdy koksem jest. Mati poszedł zrestartować swój router. Rafał z Windows 7 ma swój komputer. Dawida z Discorda wyjebało, Tymku lagów ma niemało, a biologia według planu niby jest. Patrzę, czy biologia nie zaczęła się. O cholera, chyba spóźniliśmy się. Powiemy, że Teamsy nie działały i komputery w płomieniach stały, byleby pani w końcu zlitowała się.
Kto jeszcze dołączył?
Ja dołączyłem, proszę pani, bo dopiero teraz mi się pokazała, że lekcja się zaczęła.
I też.
Ja też.
Ja też.
Momencik, ale ja też, to ja poproszę nazwiska tych osób. Poproszę. Jeszcze.
Nie, ja też to moje nazwisko.
Ja też.
Ale poproszę nazwiska, bo ja w tej chwili widzę listę, a ja też, to mi pomaga.
Dobra, zdejmuję na sekundę słuchawki. Możecie mnie teraz obrażać przez chwilę.
Jebać Rafałka.
Jebać Rafałka, kurwa.
Jebać Rafał.
Jezu, pani się nie spodziewała, że dożyje tego roku.
Co?
<laughs> Tak powiedziała, że jeszcze niedawno się nie spodziewałem, że dożyję takiego roku, ale...
Okej. A ile ona ma lat? Około.
Nie wiem, myślę, że z 70 lat, ale...
Okej. Nie no, powinno jeszcze to tak inaczej ubrać słowa. Myślałam, że umrę wcześniej.
Żeby przekaz był identyczny.
<laughs> Tak.
Myślałem, że mnie wykończycie wcześniej, ale...
Tak, myślałem, że mnie ktoś zabije.
Dzień dobry.
Jest tam, czeka na ciebie. Poważnie.
Ja pierdolę.
Widzisz?
Ostatnio oglądałem taki ciekawy stand-up. Jakby to było, gdyby dziewczyny zaczęły podrywać chłopaków?
Czekaj, co? Oglądał stand-up, co jakby dziewczyny podrywały chłopaków?
Słuchajcie, współczynnik feminizacji.
To będzie? Jakiś stand-up.
No właśnie, pan na geografii mówi, że oglądał stand-up.
Mówi, że jakby, co by było, jakby dziewczyny zaczęły podrywać chłopaków?
Jakby...
A nie podrywają?
No nie wiem, może jego nie podrywają.
Ja łączy się z łysym w bólu.
Dobra, czekajcie, życzenia Krzyśka.
A więc przede wszystkim w te święta życzę wam, żebyście się zetknęli ze strefą sakrum.
Aha.
Odeszli od profanum, dotknęli palca boskiego, palca polskiego. I życzę wam ciekawości poznawczej na całe dalsze życie. To jest bardzo istotne. Życzę wam osiągnięcia cnoty w życiu.
Aha.
No.
Szeroko rozumianej cnoty, to nie wiem, jaką filozofię życiową wyznajecie.
Mhm.
Życzę wam odkrycia prawdy, odkrycia siebie, wiary we własne możliwości. Jak najmniej smutków, jak najwięcej radości. I abyście nie dali się ponieść Mefistofelesowi, jak ten Faust nieszczęsny. By w waszym życiu cały czas świecały tylko dobre i szlachetne wartości. Żebyście nie skończyli jak sam hrabia w tej nieboskiej komedii, co zwiedziony też przez diabła piekielnie kończy swoje losy.
Okej, kto następny?
A więc wesołych świąt.
Dziękuję.
Nawzajem.
Najbardziej wywalone życzenie.
Co powiecie na rap motywacyjny?
Życzenie, jakie słyszałem.
No. Dla mnie git.
Rap motywacyjny? Dobra, niech ktoś robi beatbox.
Dobra.
Zaczynaliśmy od zera, teraz zobacz na nas. Jem kromkę z masłem bez sera, a wy spójrzcie na was. Każdy może to osiągnąć, wystarczy, że uwierzysz. Do sukcesu się podciągnąć, jak ze słabościami się zmierzysz. Ziomek, weź nie udawaj, że ty szczęścia nie masz. Do pracy szybko wstawaj, by zgarnąć ciężko zarobiony cash. Więc weź się, wariacie, włóż na głowę gacie, bądź silny jak Zbychu, dalej przejmuje Krzychu.
Niech wam najlepsza gwiazdka na Wigilię świeci.
Co
Jan Paweł II jebie małe dzieci.
Chłopaczki?
Ale co
Nie, no przez te życzenia to ja nie dołączyłem na WF.
Wiedzieli.
Obici są chociaż?
No nam idzie.
Obici chociaż?
Nam idzie.
Wiem, ale pytam, czy obici.
Wchodzili od mida, jakich widziałem. Ale tak bardziej w stronę A. Ale potem mogli zrotować na B.
Pytam, czy zadałeś im damage.
No tak, nam idzie.
Ale laga dostałem.
Jezu, ale oni mieli lowa, nie wiem, jak mogłeś ich nie zabić.
Poszedł drugą stroną. Prawo. A lewo, o kurde. Zrotował. Przez dom.
Chłop. To za chłopak z niego.
Chłopiec. Ja pierdolę.
Nie no, dajcie do niego do teamu, żeby mi głowę walił. Muja, ja mu.
Muja?
Muja.
Muja.
Muja. Moja, stacja benzynowa Muja.
Żeby mi się to też tak skojarzyło.
Tymek,
Jestem.
Łukasz,
Co?
Nie ma, Patryk.
Co?
Ktoś sprawdza listę?
No.
Ej, kurde, gdzie to jest? Dobra.
Widziałam, że się
Nie no, nie ma jeszcze lekcji.
To czemu tym komu jest?
Ale nic nie było słychać, więc jeszcze
Troluję, troluję.
Co za chłop?
Nie słychać cię w ogóle, Patryk.
Ja lubię zagadki.
Kozak, każdy pytał.
Ja lubię zagadki.
Nie, nic, nieważne.
Fuck.
To się nie da.
Wow.